Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku Odchamiamy się i dzisiaj mam dla Was nielichą księgę, Księga CRPG. Została ona wydana przez wydawnictwo Gamebook. Jest to przedruk książki, która pojawiła się oryginalnie od Bitmap Books, czyli naprawdę fajnej firmy produkującej, czy też wydającej naprawdę wartościowe produkcje. Zanim przejdziemy dalej, kilka słów na temat tej recenzji. Otóż nie przeczytałem tej książki od deski do deski. Także musicie mieć na uwadze, że moja recenzja nie dotyczy całej zawartości tej knigi, z tego względu, że po pierwsze nie przepadam za grami RPG-owymi, po drugie początek książki bardzo trudno się czyta, zaraz do tego dojdę dlaczego. Po części jest to związane z pierwszym problemem, czyli tym, że nie jestem wielkim fanem gier RPG-owych. Słuchajcie, książka jest taką kroniką przekrojową przez gry RPG na przestrzeni lat. Zaczyna się od tytułów, które nawet jeszcze nie posiadały grafiki, bardzo często opierały się na samym tekście i to się bardzo trudno czyta. Przez to właśnie nie przeczytałem tej książki do końca i zacząłem czytać wyrywkowo. Po części dużo tych gier, które tutaj jest, prawdopodobnie o tych grach, które tutaj w tej książce są, nigdy żeście nie słyszeli. Nawet jeżeli jesteście wymiataczami RPG-owymi, nie ma opcji, żebyście wszystkie gry z tej książki znali, bo bardzo dużo tych tytułów jest z takich bardzo zamierzchłych czasów, gdzie jeszcze wpisywało się komendy z klawiaturki, albo grafika była bardzo szczątkowa. Cała książka jest też produkcją jakby zbiorczą. Jest tutaj dużo ludzi, cała masa ludzi, którzy opisują poszczególne gry RPG-owe. I to jest zrobione na zasadzie tak, że otwieramy sobie książkę i mamy recenzję, na przykład w tym wypadku gry Diablo. I każdy z tych recenzentów opisywał prawdopodobnie jakieś tytuły, które gdzieś tam zapamiętał, które mu przypadły do gustu. Czy jest to dobre? W mojej opinii tak. Po pierwsze dlatego, że tak zróżnicowana ilość osób powoduje, że czyta się to lepiej, bo nie wchodzą te recenzje w schemat. Gdyby to pisała jedna osoba, prawdopodobnie byłoby to schemat, który przy każdej opowieści o danej grze by się po prostu powtarzał. Jest taka, to wam taką anegdotkę powiem, jest taka książka, która się nazywa Biała Księga Kultu, o ile dobrze pamiętam, mam ją, czy sprzedałem już może, która opisuje wszystkie piosenki, które stworzył Kult i tam, ponieważ robił ją jeden człowiek, każdy opis każdej piosenki jest dokładnie taki sam. I przez to się bardzo ciężko to czyta, bo tam w zasadzie czytasz cały czas to samo, tylko o innej piosence. I to męczy, po prostu to męczy. I tutaj by to też męczyło, ale dzięki temu, że jest zróżnicowanie autorów, zupełnie inaczej się tą książkę czyta. Czego możemy oczekiwać? Słuchajcie, zaczynamy od gier, których prawdopodobnie większość z Was nigdy nie miała okazji zagrać, na przykład Dungeon Quest, Temple of Apeshi, Akalate, World of Doom i tak dalej, i tak dalej. I przechodzimy przez lata do kolejnych tytułów bardziej znanych, Lands of Lore, chociażby od Westwoodu, tytuły już Pool of Radiance bardziej znane, Star Wars Knights of the Old Republic, oczywiście to tak wyrywkowo tutaj przerzucam, aż Gothic Trójka, aż do tytułów, które Wiedźmin też oczywiście jest, do tytułów, ciężko powiedzieć, czy najnowszych, bo książka się zatrzymuje na, zaraz zerkniemy, czymś takim bardziej znanym. Są jakieś chińskie w ogóle, bardzo dużo chińskich jest RPG-ów widzę, a nie, to są fanowskie tłumaczenia. Staram się tu dojść, w którym momencie gra się kończy, bo tutaj jest dużo takich jeszcze pod koniec narodziny japońskich RPG-ów. Zobaczmy, tutaj mamy na Disco Elysium się chyba kończy. No gdzieś w tych czasach, Disco Elysium. Oczywiście to nie jest tak, że ta książka zawiera opis wszystkich możliwych RPG-ów, jakie wyszły na świecie, bo tego się nie da zrobić. Pewnie ta książka była z 5 razy grubsza. Natomiast i też musimy sobie tutaj jedną rzecz uzmysłowić. Z racji tego, że tych recenzji, tych gier jest tyle, nie możemy, tu nie jest, każda gra nie jest dokładnie opisana. Wiadomo, że gry RPG to tytuły, o których można pisać dużo, różne mechaniki, różne systemy sterowania, zarządzania i tak dalej, i tak dalej, ale dla większości gier mamy jedną stronę. To niedużo. Jak jest gra ważniejsza, jak na przykład Fallout, czy chociażby Diablo, no to mamy wtedy dwie strony, ale te mniej ważne gry dostają tylko jedną stronę. I powiem Wam tak, no fajnie, że można sobie przypomnieć o tych tytułach, ale jeżeli nie grałeś w te gry, to po jednej stronie tekstu naprawdę ciężko stwierdzić, czy to jest gra dla ciebie, czy nie dla ciebie. Dlatego raczej to jest fajne, żeby przeczytać sobie i przypomnieć. Nie wiem, na przykład mamy Gorki 17. Jest no jeden, pokażę Wam, jak to wygląda może. I jest na przykład o Gorki 17, jest tutaj po mojej lewej stronie tyle opisu. No niewiele, niewiele o tej grze z tego można wywnioskować. Natomiast jeżeli chodzi o taki przekrojową wartość, czyli sobie zobaczyć, o czym ta gra była, albo sobie przypomnieć jakiś tytuł, to jak najbardziej. No mi się to fajnie czytało. Dlaczego mi ten się wyłącza? Mi się to fajnie czytało, aczkolwiek tutaj od razu powiem, że czytałem wyrywkowo, czyli czytałem o tych grach, które po prostu znam lub których słyszałem. O tych tytułach, których nie słyszałem albo zupełnie nie znam, no to po prostu te tytuły pomijałem. A niestety z racji tego, że nie jestem graczem RPG-owym, no tych tytułów, które pomijałem, było dosyć dużo. Natomiast dla fanów, myślę, grania RPG-owego, Naprawdę spoko publikacja. Dowiecie się tutaj o mnóstwie gier, o których nigdy nie słyszeliście, których nigdy nie graliście i to jest, wydaje mi się, fajne. Natomiast wartość merytoryczna też jest wysoka, bo no, zawiera naprawdę konkretną ilość gier. Aczkolwiek, Goku przyszedł, muszę tutaj powiedzieć, że nie zgodzę się, że wszystkie te gry są takimi <laughs> typowo RPGowymi produkcjami. Na przykład niektóre gry są dość dyskusyjne, na przykład Omikron The Nomad Soul od Quantic Dream. Nie wiem, czy bym umieścił tą grę w RPG-ach, bo tam no może, no ale to powiedzmy niewiele tych elementów RPG-owych tutaj się znajduje. Także też tutaj są jakieś takie dyskusyjne tematy, które wrzucane są gry, które mają powiedzmy elementy RPG-owe, ale niekoniecznie tymi RPG-ami takimi typowymi z krwi i kości są. Aczkolwiek, no tak jak mówię, lubicie RPG, to myślę, że jest to książka Gokuś. No Jezu. To jest to... Czekajcie, wezmę go, bo nam tu nie da żyć. Jest to na pewno książka, która sprawi Wam dużo radości, przypominanie sobie tych słynnych tytułów, bo fajnie jest też to zrobione, że wiele osób, które opisuje te gry, opisują swoje własne doświadczenia. Jak grali kiedyś, co pamiętają, co zapamiętali z tych historii. To jest też fajne. To jest trochę takie pogadajmy moje właśnie o RPG-ach. Także polecam sprawdzić, bo książka też w ogóle jest ciekawa, bo nie unika tytułów, które były bardzo kontrowersyjne, na przykład Super Columbine Massacre RPG, która była produkcją fanowską zrobioną na podstawie masakry w szkole Columbine przez dwóch psychopatów i ta gra, ona chyba nigdy nie wyszła oficjalnie, przynajmniej nie wydaje mi się, żeby to był tytuł, który wyszedł oficjalnie, ale też tutaj ta gra się znajduje, także też nie unika tytułów, które były w jakiś sposób kontrowersyjne swojego czasu. Także jeżeli jesteś fanem RPG-ów, nawet jeżeli nie jesteś, to myślę, że i tak warto sprawdzić, bo jest to taka encyklopedia naprawdę ogromnej ilości gier, o których, tak jak mówię, no wcześniej nigdy nie słyszeliście i to jest fajne, to jest fajne. Oczywiście książka jest bogato ilustrowana, bardzo dużo tekstu, także nawet pomimo, że powiedzmy recenzje są na jedną stronę lub na dwie, no to jest naprawdę dużo do czytania, naprawdę dużo do czytania. Tu mam na przykład Borderlands. Czekajcie, wyjmę, bo tu coś wylatują, jakieś elementy. Na przykład mamy Borderlands, no to mamy sporo tego tekstu na dwie strony, nie? No to jest trochę do czytania. Aczkolwiek no trzeba się liczyć z tym, że żaden z recenzji, nawet jeżeli jest na dwie strony, nie jest dogłębnie opisany. Raczej to jest taka Taki wstęp do recenzji, żebym tak, nie wiem jak to nazwać, no wstęp do recenzji, czy raczej taka przekrojowa bardzo historia na temat danej gry, jakby fabularnie trochę się tam dowiemy, na przykład o Wiedźminie 2, o którym można napisać książki, no mamy również dwie strony, tak, także nie za wiele, czy o Wiedźminie 3, no ale to jakby opisują te tytuły w taki sposób dość powiedzmy przekrojowy, tak. Fajny jest natomiast, bardzo podoba mi się tutaj, to jest pierwszy raz coś takiego widziałem, bardzo podoba mi się w tej grze spis treści. Słuchajcie, wiem, że o spisie treści się raczej nie mówi w książkach, ale to jest naprawdę fajny spis treści. Słuchajcie, mamy okładki każdej gry, która jest opisana z oczywiście tytułem i stroną, na której dany tytuł jest omawiany. Dlaczego? Bo niektórzy na przykład kupili sobie grę i pamiętają, jak wyglądało pudełko, a niekoniecznie pamiętają, jak ten tytuł się nazywał i potem można sobie przypomnieć. Bardzo fajny spis treści, super, bardzo mi się podoba to podejście do tematu. Koniec końców książka jest dosyć droga, 179 zł 90 groszy, no to jest sporo, ale dostajemy naprawdę bardzo ładne wydanie. Twarda oprawa, kredowy papier, mamy, słuchajcie, książka ma aż 683 strony, to jest naprawdę, no, kawał potężnej książki, no i przede wszystkim masa, masa informacji o przeróżnych grach RPGowych, które na przestrzeni lat wyszły i o których możecie poczytać i się coś ciekawego dowiedzieć. Polecam naprawdę, jeżeli chodzi o Bitmap Books, nawet oczywiście i czy oryginalne Bitmap Books, czy przedruki, polecam sięgać po te książki, bo to są jedne z najlepszych publikacji, powiedzmy, na rynku dostępne, jeżeli chodzi o gry. No a widzę, że Gamebook naprawdę idzie ostro w gry, książki growe. Nie tak dawno omawiałem ich bajty polskie w wersji 3.0 czy 2.0, a teraz mamy kolejną fajną publikację i ciekawy jestem, co będzie dalej. Według mnie księga CRPG, no, do każdego gracza, nawet dla tych, którzy nie lubią RPG-ów, można się z tej książki naprawdę sporo ciekawego dowiedzieć. Polecam, naprawdę mega dobra książka. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite.pl. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany przez platformę YouTube. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, grupy NRGeekowcy na Facebooku oraz serwera Discord. Linki jak zwykle w opisie.